Witamy wszystkich serdecznie. Jesteśmy po pierwszym dniu projektu Berrytech w miejscowości Wychuć, już po warsztatach i powiemy uff.
Nawet siódme poty ze mnie już nie chcą lecieć, bo chyba wszystko i w ciągu dnia wykładowego, i w ciągu tej drugiej części, która odbyła się tutaj w gospodarstwie Rafberry, chyba te wszystkie poty ze mnie wyszły. A te emocje są.
A są i jesteśmy pełni euforii, bo Albert, przyznaj, że nie spodziewaliśmy się takiej frekwencji i nie spodziewaliśmy się takich wspaniałych plantatorów, którzy wytrwają z nami kilka godzin wykładów i teraz 3 godziny warsztatów tutaj na miejscu na plantacji Rafała Popławskiego.
Zbyszek, podkreślmy to, powiedzmy to widzom portalu Sad24. Są wspaniali, cudowni plantatorzy, praktycy z naszego pięknego kraju, ale mamy gości również z Niemiec, z Litwy, z Czech, z Słowacji.
Tak. Z Czech, Słowacji.
I to też nas bardzo mocno buduje, że ta świadomość truskawki wysokiej jakości owoców kierowanych do sprzedaży deserowej rośnie u nas, ale też również w krajach ościennych.
Mnie to szczególnie cieszy, że goście z zagranicy, z Niemiec, z Czech, z Litwy przyjeżdżają do nas uczyć się technologii jagodowej, bo do tej pory było tak, że to myśmy jechali gdzieś tam w poszukiwaniu, tak.
Tylko do Niemiec, do Holandii, tak. A teraz oni przyjeżdżają i widzą tą innowację i potrafią z Frankfurtu nad Menem przyjechać tutaj do nas, w rejon właśnie Czerwińska nad Wisłą, by oglądać takie plantacje, by rozmawiać o problemach, by rozmawiać o technologii zero pozostałości, by rozmawiać o takich ważnych tematach jak Drosophila Suzuki. Dzisiaj bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy. Dziękujemy również portalowi Sad24 za piękną promocję, za wsparcie tego naszego trudu, bo naprawdę cieszymy się, że ten przekaz mógł dojść do tak dużej liczby plantatorów.
I oczywiście zapraszamy na jutro. Dziękujemy serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia.